Dobry wieczór kochani, zapraszam Was na specjalny Wróbel Direct. Ale dlaczego specjalny? Otóż dlatego, że jest on z okazji E3. Mamy dla Was wiele wspaniałych niespodzianek, może nawet to będzie największy Direct. A więc, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy w nowym, odświeżonym formacie. Czy to powrót do gry? Nauka japońskiego nigdy nie była taka łatwa.
Czy podoba Wam się wszystko, co pokazaliśmy? Mam nadzieję, że tak. Niestety, mamy dla Was smutną wiadomość. Mianowicie, zakończamy Wróbel TV. Dziękujemy za cały Wasz wkład w nasz serwis. Zostanie on zamknięty, gdy zostanie wydany ostatni odcinek Manabi oraz nowy film, Wróbel News, gdy bomby spadną. Postaramy się dołożyć jak najwięcej serca i pasji w nasze ostatnie odcinki. Mam nadzieję, że zrozumiecie naszą decyzję. Lecz nie smućmy się, wracajmy do naszych nagłówków. Informacje w zasięgu ręki, od profesjonalistów. Czy Twoja pokręcona fantazja wejdzie w życie? Ekologiczna przygoda marzeń już dostępna publicznie.
A więc, to koniec. Dotarliśmy do samego końca. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten Direct. Co było Waszym ulubionym newsem? Podzielcie się w komentarzu, na Discordzie, gdziekolwiek. Dziękujemy za oglądanie naszego Directu, miejmy nadzieję, że zobaczymy się z tej okazji za rok.